Na zaproszenie Scanii w okolicach Mszczonowa licznie stawili się branżowi dziennikarze. Producent tutaj właśnie zorganizował jazdy testowe nowymi modelami aut budowlanych tej marki. Pokazano także pojazd do przewozu dłużycy. Jednak główne role grały wywrotki.
Dziennikarze mają możliwość testowania konfiguracji 6x4, 8x4 oraz 6x6 w trudnym terenie.
W nowych samochodach najbardziej widoczne są zmiany w wyglądzie zewnętrznym.
Samochody te mają zupełnie nowy grill w kolorze czarnym, również nowy wytrzymały zderzak, nowy zaczep holowniczy o nośności do wytrzymałości do 35 ton. Zdecydowanie poprawiliśmy w nich również kąt natarcia pojazdu.
Są też inne nowe elementy, jak choćby odmiennie skonstruowana płyta osłonowa silnika z 3 mm blachy. Ale wielu istotnych różnic nie widać gołym okiem.
Komfort jazdy takimi samochodami jest zdecydowanie większy oraz zostały poprawione własności trakcyjne w terenie.
Podczas jazd dało się odczuć korzystne zmiany w precyzji i wygodzie prowadzenia aut.
Prezentujemy nowy Opticruise z funkcją off-road do poruszania się w terenie. Każdy z samochodów został wyposażony w nowy retarder o zwiększonym momencie hamowania do 4100 Nm. Retarder działa doskonale przy niskich prędkościach jazdy, które obserwujemy w tego typu eksploatacji w kopalniach, czyli od kilku kilometrów na godzinę.
Scanie zdały egzamin nawet mimo niezbyt wprawnych rąk dziennikarzy. Tylko z powodu braku doświadczenia za kółkiem niektórych z nich czasem potrzebna była pomoc. Umiejętności można było na miejscu doszlifować, biorąc udział w konkursie precyzyjnej jazdy. Ciężarówka występowała tutaj w roli kuli bilardowej, a zawodnik musiał się wykazać nie lada wyczuciem jej gabarytów. Wprowadzone w Scaniach zmiany z pewnością przypadną kierowcom do gustu.